Witam was bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Tenurial i dzisiaj udamy się gdzie? Gdzież to dzisiaj się udamy, co? Dzisiaj udamy się może... Gdzie mamy blisko? Albo byśmy się udali na misję główną, albo byśmy się udali na bostońskich pięściarzy. I tak sądzę, że dzisiaj można byłoby się udać do pięściarzy, żeby troszkę się z nimi tam pobić. Teraz pytanie, dobra, bo musimy chyba biec w przeciwną stronę od wątku głównego. Tak mi się bynajmniej wydaje. Zatem dobrze, udajemy się do pięściarzy. A właśnie, bo bym zapomniał, muszę jeszcze jedną rzecz włączyć. Gdzie my to mamy? Dobra, i jest, ok. Pięściarze są tutaj. Nie, nie tutaj. Okej, no to bieg... Nie z konia. Ach, dobra. Akurat nie chciałem wchodzić na konia, no ale dobra. Chciałem pójść do pięściarzy. Zerknijmy. Come on, źle pobiegłem? Jak to możliwe? Dobra, to się musimy cofnąć. No, come on, Connor. Skąd te twoje upodobania do koni, co? Co, w tym kierunku jakoś? Też nie. Powiem wam, że troszkę to nie jest intuicyjne to całe sterowanie względem poruszania się, jak chodzi o te porady od mapy, gdzie mamy biec. Teraz co? Dobrze jadę? Teraz niby dobrze jadę. Co i główną uliczką do góry, czyli tutaj. Zaraz, na pewno tutaj. A, na pewno, dobra. Są... Co my tutaj mamy? Zaraz, bo tutaj widzę, że jeszcze kogoś... Ojej, no tu już widzę, że jest większa grupka. Więc udamy się dachem. A co nam szkodzi? Dobrze.
Gonna tell us what we want to know, or you's comfortable in there? Maybe we should make it a little less comfortable. The boss is getting impatient. Haven't used to it for what?
Aha, bo to jest mój ziomek, czyli muszę wykończyć...
An hour? About time we warmed.
Aha.
Znaczy nie wiem właśnie, czy ja walczę z dobrymi, czy ze złymi. Już się pogubiłem. No ale cóż, jak już walczyć, to walczyć z każdym. Dobra. Aj, aj, aj. Wow! Wow, piękna kombinacja. To trzeba przyznać. Dobra, wykończymy tego. Wow! O nie, to jest jeden z tych kozaków. Dobra. No, dobra, wykończ go szybko. Connor! Nie daj się przypiąć do muru, nie. Aj, no nie, za dużo ich, za dużo ich. Dobra, Connor, teraz trzeba by zrobić to tak, żeby... O! Sami się wykończyli, to dobrze. Nie wiem za bardzo, kto mi przyszedł z pomocą, ale dziękuję temu komuś. Kolego, jesteś wolny. Aha, czyli to byli bandyci. Dobra. Dobrze, zatem przechodzenie przez budynki. Przepraszam, miłą panią. Wow, tego na pewno nie było w poprzednich częściach. No, to skoro pomogliśmy już jednemu mieszkańcowi, zatem udajemy się do pięściarzy. Siemasz? Mogę?
Think you're meaner than goose grease, do you? I'm organising a tourney for lads like you.
Nie każdy, no ja na pewno się dostanę i wygram.
But it's not open to just anyone. Got to prove yourself first. Here's a list of names. Beat each of these brutes and you'll get your spot. Then we'll see how tough you really are.
Okej. A to muszę jakiś kawałek biegać daleki, czy nie bardzo? Gdzie to mamy teraz? Zaraz, no tu jest misja główna, ale mi chodzi o pięściarza. Co? Gdzie on jest, mi powiedzcie? Aha, no jest zaznaczone na biało. No dobra. Piąsteczka na biało. Gdzie jest piąsteczka na biało? Nie ma zaznaczonej nawet, te.
Na pograniczu. A to na pograniczu nie chce mi się taki kawał latać. Zatem czuję się troszkę oszukany, więc pobiegnijmy sobie może do... Wybaczcie. A nie, no come on, co ja wam zrobiłem? No nie, strażnicy, strażnicy, tylko nie oni. Aha. Tak, więcej strażników, więcej. Więcej! Dobra, na szczęście możemy sobie po prostu przebiec do przodu i tyle. Wow, po wózeczkach też się da pięknie wbiegać, okej. No bo czekajcie, teraz moja postać jest w trybie incognito, tak? Czyli jak nie będę robił niczego dziwnego, to nikt mnie nie zbije. Dobra. To pobiegnijmy sobie w stronę zadania. Nawet je wykonamy tym razem. Teraz w prawo. Tutaj. Tutaj jacyś strażnicy sobie chodzą. Okej, tutaj już mamy kolejnych, ale którzy sobie stoją. Tu się jakiś pajac chyba przewrócił. Tu sobie grają ładnie chłopaki. Jest.
Then the three ships back, cargo and all.
No i dobrze, O, herbatka bostońska, no. Chyba o tym nawet mówiłem w pierwszym odcinku, że zastanawiam się, czy jest coś takiego.
What happens now? We wait for the signal. What signal?
This meeting can do nothing further to save the country.
That one.
Jaki sygnał? Bo ja nadal nie wiem, o co chodzi, co?
Evening, gentlemen. Shall we be off?
No.
What's the matter?
I have spent today drawn from one fit of madness to another with nothing to show for it. Before I go any further, I would like to know exactly what it is you intend.
Of course. First, we make our way to Nathaniel Bradley's house to fetch the rest of our little group. Then it's on to Griffin's Wharf, where we board the ships and dump the tea. Simple as that.
Simple seems a bit charitable.
Cheer up, Connor. For tonight, we are all victors. The Sons of Liberty get to send a message to England, and you rob William Johnson of his financing. Your village will be saved. I've an idea. Why don't you lead the way? That should keep us out of any further trouble. Am I right?
Aha, no dobra. Czyli, że robimy to tylko tyle,
Damn it, more guards.
We need to turn the crowd's anger to our advantage.
żeby... Inaczej, robimy to tylko po to, by uratować swoją wioskę.
Say the word, Connor, and I will make it so.
Pozbądź się strażników. A. Tyle celi. Będzie 2 za 1? Wow. Kolego, ej, przesuń się. No, ajajaj. No i już po tobie. Ale ty mi za to oddasz moją strzałę, bo jest mi potrzebna. A nie, to wy ją przyjęliście. Kto ją przyjął? Nieważne. Dobra, zatem... No i co? Jestem na waszym statku. Wow, jaka salwa poszła w naszą stronę. Dobra, wrzuć go do wody. Aj, miałeś go wrzucić do wody, ale okej. No już po tobie, już po tobie. No i okej. Gładko poszło. I co teraz zrobimy, co? No, widzę, że ludzie tutaj strajkują i dobrze. Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje? Aha, żołnierze biegną, okej.
We need to keep those bastards at bay while the tea's being dumped.
Co? Bez takiego wzruszenia. Musimy ich zatrzymać. Wziął, wywalił herbatę. I jego tasak. Dobra, gdzie oni?
No, masz to wyrzucić. Wyrzuć ją. No, rzuć tym! Tym też. No, ale masz tym rzucać tak, żeby to wypadało. No. A to nasi tutaj też walczą, to dobrze. Weźmy sobie tutaj. Okej, on sam wpadł do wody. Dobra, weź tę skrzynkę i wywal ją. Co za chamska skrzynka wróciła. No, no, dobra, ta nie wróciła. Tyle herbaty. No ale cóż, ta herbata była zła. Była przeterminowana i dlatego ją wyrzucamy. Teraz trzeba byłoby... No. To rozumiem, że to już było jako zabójstwo z powietrza, tak? Czy nie? Teraz tylko bym chciał wiedzieć, jak to zrobić, żeby ich... Wow! Wziął mnie, wepchnął. Dobra. Już jest po tobie. Po twoim koleżce też. Jakie my tu jeszcze... No, chcemy powalczyć wręcz, co nie? Ale tutaj nasz koleżka jakiś obrywa. Ja bym chciał mu pomóc, żeby on raczył nie wpadać tutaj. Ojej, no widzę, że tutaj już się...
Wow! Aha, dobra. Widzę, że Connor ma taką parę w łapach, że on z bliska zabija mocniej niż ten, niż z... No, ty nie uciekaj. Aha. Chodź tu. Nie! Connor, szybko wracaj, wracaj na pokład. Dobra, i co, udało się? No, udało się, pięknie. Szkoda, że ludzie są trochę zirytowani, no ale...
Connor? We saved the last one for you.
Czyli ostatnia skrzynka jest dla mnie, żebym wyrzucił. No dobrze. Nie zatańczycie, panowie?
Best we get out of here, huh?
Ach, a już myślałem. Znaczy chyba jednego podpunktu nie... Jak to dwóch? Przecież był atak z ten... Zabicie z wyskoku. A zresztą. Jak pozwolicie, panowie. To jest mój kolega tutaj, no. Przechodzenie przez budynki, ale co my musimy zrobić teraz, co? Co my byśmy musieli zrobić teraz? Co my tutaj mamy za znacznik? Misja wyzwolenia. To jest fort wyzwolony. Nadzorca, zlecenie dostawy, misja wyzwolenia. Co my mamy najbliżej w tego rejonu? W sumie to nic. Poza almanachami. Dobrze, zatem udamy się tutaj na misję wyzwolenia. 500 metrów. No dobrze, to jakoś tutaj sobie dobiegniemy szybko. Szybko albo wow, troszkę mniej szybko. Dobra, już 450 prawie.
No ludzie, no. Znaczy tak sądzę, że można by powoli coś kombinować w kierunku, nie wiem, może jakiejś lepszej broni czy czegoś takiego. Bynajmniej tak mi się wydaje. Ale ja się na tym nie znam. Na szczęście tutaj widzę, że nie zwracają na mnie aż tak uwagi, że sobie po prostu biegnę przed siebie. A wyzwolenie tego jednego typka będzie o tyle prostsze, że zrobimy to w nocy, nie? A w nocy chyba czujność strażników będzie mniej uśpiona, że będą bardziej, ten, wiecie, zmęczeni. Dzięki czemu cała akcja przejdzie, mam nadzieję, że w większej pomyślności, jeżeli można tak to określić. Ale okej, dobra, co my tutaj mamy? O, sklep. Do sklepu mogę się z chęcią udać. Tak przy okazji. I co pan tutaj ma dla mnie ciekawego, co? Zapasy, ale rzemiosło, w zasadzie nie ma rzemieślników, handel. Znaczy mnie interesuje, żeby jakaś broń była może. Co? Nie ma broni. Nie ma pan broni dla mnie, dobrze. To skoro nie ma pan dla mnie broni, to jestem zmuszony udać się dalej. W dalszą podróż. Aha, ale dobrze, przynajmniej sobie sklep odblokowaliśmy na mapie. Teraz może sobie po prostu weźmiemy... Co my tutaj mamy? A my mamy nawet pistolecik, o. Weźmy go. No, pistolecik, jakby go tu wybrać? Dobra. Coś jeszcze tutaj mamy? Nie, tu już chyba nic ciekawego nie znajdziemy. No co? Dobra, zatem udajmy się... O, koleżko, nie pij tyle. No, słyszę, że ktoś wzywa pomocy już. Idziemy ruszać. Dobra, weźmy sobie ukryte ostrze. Dobra, już po tobie, już po tobie. Wow, prosto w krtań. To musiało boleć. Dobra, już Connor go wykończy. Wy sobie nie dacie rady z tym jednym, nie?
You are free of this.
No.
Thanks, mister. You've a kind heart.
I'm going home.
Spoko. Odblokujemy sobie tutaj przy okazji punkt widokowy. Wow, piękny pełnia księżyca. Trochę dawno nas u tego całego Achillesa nie było. Może byśmy się czegoś... Co tam? Aha, to jest ten fort, który... Tak? My zdobyliśmy ten fort, czy nie? Nie, tego fortu akurat... A nie. Pogranicze... Dobra, tu jest skarb, a skarb się może przydać. W takim razie co? Lecimy po skarb, nie? Szkoda, że ten koleżko tutaj akurat... No nie. Aj. Trochę ich za dużo tutaj się po mnie rzuciło, no ale dobra. Dwójka oficerów, ta? Dobra, wykończ go. O, pięknie. Jaką on ma szatkownicę z twarzy już. Wow. Connor chyba staje się coraz brutalniejszy. No nie. Dobra, ciebie też wykończymy, koleżko. Dobra, wow. Tu już się robi niebezpiecznie, widzę. No oni będą za mną biegali, ta? No to zaraz ich zgubimy. Wbiegniemy tu w zaułek, teraz... O nie! Dobra. Może sobie odpuszczą.
Przeładujmy sobie może w tym czasie, o. U. Jest duża szansa, że mnie wykryją teraz. No i w sumie koleżka, którego wykończyliśmy tylko po to, żeby zdobyć surowce, już nam nic nie dał, bo pewnie go zgarnęli. Ale tu jest za to typek, który... No. Gładko poszło. Ale okej, tutaj mamy jakieś obozowisko ich. Dobra, Connor, spokojnie. Tutaj oczywiście w koło nikogo nie ma. Oj, przesuwaj ostrożnie. Dobra, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. No. Aj. Dobra, powoli, powoli. Dobra, już jest nasz zamek, już jest nasz. Dawaj, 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 Connor. Będzie troszkę pieniążków. Miecz Lincolna. O, replika miecza Lincolna. To może się przydać. Aha. Kolego, ja ci nic ci złego nie zrobię. Dobra, a czy mam teraz rozgłos, co? O, dobra. Otrzymaliśmy jedno jajko. Dobra, cię mogę przekupić. Dobra, no to w takim razie, skoro już nie wiem, gdzie mam się udać, to co nam innego zostaje? No możemy zakończyć jedynie odcinek w tym miejscu. No czekajcie, stąd gdzie mamy blisko. No już nigdzie w sumie. Dobra. To ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Na razie.